Cześć, witam Was. Znajdujemy się dzisiaj we Wrocławiu. A dzisiaj chciałbym Wam pokazać obiekt, który znajduje się we Wrocławiu, o którym było głośno. Mowa o rozbiórce Arkad Wrocławskich. Znajdujemy się przy ulicy Komandorskiej. Chciałem Wam pokazać te arkady z innej strony, ale tutaj jest wygrodzony i nie wiem, czy bym tam przeszedł. W końcu ja nie tutejszy. Arkady Wrocławskie zostały otwarte w dwa tysiące siódmym roku, a ostatnie sklepy zamknęły się wiosną zeszłego roku. W miejscu Arkad Wrocławskich ma powstać nowoczesna zabudowa. Z tego co wiem, biurowce. A tutaj widok na Sky Tower. To byłoby na tyle i cześć.